Dzień dobry Państwu, witam Państwa serdecznie z uśmiechem na twarzy, gdyż przed chwilą udało mi się nagrać wspaniały film dla Państwa o tym, jak się montuje, jak się testuje i co robić z takimi filtrami wody z Harmony H dwa O. I okazało się, że <laughs> film się źle nagrał, w sensie bez głosu. Zatem, proszę Państwa, najpierw się muszę napić. Wasze zdrowie. Otóż, proszę Państwa, zacznę od początku, ale może nie cały film już przeprowadzę tak jak ostatnio. Szanowni Państwo, panika związana z wirusami doprowadziła do tego, że gdy byłem w sklepie po zakupy, normalne, cotygodniowe zakupy, okazało się, że ludzie wywożą pełne koszyki butelek z wodą. Zastanowiło mnie to, dlaczego ludzie kupują wodę w butelkach plastikowych. I doszedłem do wniosku, że mają rację, bo najważniejszym elementem naszego życia jest woda. Można wytrzymać bez jedzenia, można wytrzymać bez różnych udogodnień, ale ciężko jest przeżyć bez wody. I to wody takiej zdatnej do picia. Ponieważ w naszych mieszkaniach, domach, blokach z wodociągów jest naprawdę ciężko o dobrą wodę, która by była nie zepsuta już w samym, w samym procesie uzdatniania, w stacjach uzdatniania wody. Więc polecam to, co ja zrobiłem. Ja jestem teraz w nowym mieszkaniu. To, co robię pierwszą rzeczą, jaką się wprowadzam, czyli instaluję sobie odpowiednią instalację do czyszczenia i aktywacji wody. Jak ja to zrobiłem? Proszę Państwa, zwykłe obudowy filtrowe. Te akurat są od Harmony H dwa O, ale również tego typu obudowy można kupić w każdym sklepie yy, typu Castorama, typu taka obudowa, czy, czy również na Allegro. Proszę Państwa, taka obudowa kosztuje tam czterdzieści pięćdziesiąt złotych góra. Łączy się trzy takie obudowy i można, ma się już podstawowy zestaw filtrowy. Jak? Oczywiście taki zestaw filtrowy można również nabyć w, w firmie Harmony H dwa O. Jak ja to zrobiłem? Proszę Państwa, pierwszą podstawową rzeczą, którą zakładam, to jest pierwszy filtr węglowy. Filtr, wkład do filtra węglowego kosztuje naprawdę dziewięć, dziesięć, jedenaście złotych. To nie są żadne pieniądze. Przy moim użytkowaniu wystarczy on na około pół roku. Takie są koszty utrzymania takiego zestawu. Około dziesięć złotych na pół roku. Teraz porównajcie to sobie z kosztami zakupu butelkowanej wody, gdzie ja mniej więcej dwie butelki wody wcześniej kupowałem codziennie. Następny filtr, jaki stosuję, to jest, to są kamienie kwarcowe.
Kamienie kwarcowe, czyli taki żwirek kwarcowy z kopalni kwarcu, z pobliskiej tutaj akurat kopalni kwarcu. Nadaje wyśmienity smak wodzie i moim zdaniem nieco ją energetyzuje, doładowuje. No i ostatnim elementem to są kule aktywacyjne z firmy Harmony H dwa O. Oczywiście, jeżeli kogoś nie stać, nie musi zakładać tego elementu, może w inny sposób, sposób aktywować wodę, ale ja osobiście polecam, ponieważ bezpośrednio z kranu leci wtedy woda idealna, moim zdaniem, do, do spożycia. Jeżeli ktoś nie ma tyle pieniędzy, żeby kupić tego typu kulę, to pamiętajcie o tym, że w taką przefiltrowaną wodę można zawsze nalać do kubka aktywacyjnego i pić z takiego kubka. Lub też stosować oczywiście podstawkę, czyli wodę z kranu przefiltrowaną w dzbanuszku czy w butelce stawia się na podstawkę i ona sobie cały czas na tej podstawce stoi. Panika, którą wywołał koronawirus, doprowadziła do tego, że ludzie wykupowali naprawdę bardzo duże ilości wody na zapas, ale to nie jest takie proste. Bo co, jeżeli do sklepów taka woda nie będzie dostarczana? I to nie chodzi tylko o koronawirus czy inne zagrożenia, ale co jeżeli padnie transport? Moim zdaniem najważniejszą rzeczą to, jeżeli ktoś ma oczywiście swoją działkę, to jest własna studnia. Ale jeżeli własna studnia, to jeszcze pamiętajmy o tym, żeby mieć własne zasilanie do tej studni, czyli jeżeli studnia jest głębinowa, ona jest zasilana, woda jest wydobywana za pomocą pompy głębinowej i ta pompa musi mieć również zasilanie. Czyli własna studnia, własny prąd. I wtedy, nawet jeżeli wyciągamy taką wodę z głębin, ją również musimy filtrować. I tutaj również polecam wszystkim tego typu filtry. Tego typu filtry oczywiście stosuje się zazwyczaj do, do domków jednorodzinnych. Ja akurat mam w mieszkaniu i akurat tylko pod kranem, pod zimną wodą, ze względu na to, że nie było możliwości założenia w innym miejscu. Czyli nie mogłem założyć sobie jako całe, jako aktywator ujęcia wody w tym mieszkaniu, więc założyłem sobie tylko do spożycia, do nabierania wody spożywczej, tak? Czyli na, na zimną wodę w kranie. Oczywiście ktoś powie, że to jest drogo, tak? Że to jest droga inwestycja, ale proszę Państwa, wystarczy sobie tylko policzyć.
Koszt wody butelkowanej, ja zakładam, że na osobę niech to będzie pięć złotych dziennie. pięć złotych dziennie to w ciągu roku trzysta sześćdziesiąt dni to jest jakieś tysiąc osiemset złotych, a dwa lata to już jest trzy tysiące sześćset. Szanowni Państwo, koszt użytkowania takiego filtra przez dwa lata to jest czterdzieści złotych, czyli cztery razy wymiana wkładu. Więc ci, którzy potrafią liczyć, naprawdę powinni wiedzieć, że wcale w czasie to tak dużo nie wychodzi. Oczywiście są jeszcze kubki, są podstawki, są różnego rodzaju aktywatory, które aktywują wodę. I pamiętajcie, że do każdego zakupu robionego spod linku pod filmem dodajemy taką właśnie buteleczkę z wodą wzorcową, czyli tą wodą, która jest zawarta w tych aktywatorach. Serdecznie polecam jeszcze raz. Pamiętajcie o tym, że woda jest bardzo ważnym czynnikiem. Już nie wchodzę dzisiaj w te aspekty mm, duchowo-mentalne, tylko zwracam na typowo czysto techniczną stronę tego zagadnienia. Jeżeli nie wierzycie, to spróbujcie najpierw na własnych roślinach. One Wam pokażą, co jest prawdą, a co nie. Dziękuję Państwu serdecznie. Do widzenia.